Panie, w chwili absolutnego szacunku i z sercem pełnym pokory przychodzę przed Tobą, by uznać niezmierzoną wielkość Twojej miłości i mocy objawionej w drogocennym krwi Jezusa. O Boże wieczny i miłosierny, któryś na krzyżu przelewał bez skazy baranka, którego krew oczyszcza, odkupuje i leczy, upadam w adoracji przed Twoim chwalebnym imieniem. Ta krew, wylana nie tylko jako ofiara za nasze grzechy, ale także jako niekończące się źródło życia, zdrowia i odnowy, jest moim wołaniem w tej chwili. Ona jest żywym dowodem Twojej nieskończonej troski o ludzkość, Twojej drobiazgowej uwagi do naszych ciał, dusz i duchów ranionych. Panie, jak głęboki jest tajemniczy sens tej krwi, która w sobie nosi istotę boskości i doskonałej ludzkości Chrystusa, zdolnej dotrzeć do każdej choroby, każdego bólu, każdej rany pozostawionej przez grzech i upadek. Wołam teraz, z niezłomną wiarą, aby ta drogocenna krew okryła całą moją istotę, każdą komórkę, każdy organ, każdy nerw, każdą myśl, każde uczucie. Niech płynie nade mną jak oczyszczający potop, rozpraszając każdą fizyczną chorobę, która próbuje mnie osłabić. Czy jest ona znana, czy ukryta, zdiagnozowana, czy jeszcze nieodkryta przez ludzkich lekarzy, oświadczam, że krew Jezusa ma absolutną moc nad nią. Panie, Ty znasz choroby, które niszczą moje ciało, ból, który kradnie moją pokoję, zmęczenie, które ciąży na moich barkach. Niech krew Chrystusa, wylana na krzyżu, by nas wyzwolić od śmierci, będzie teraz uzdrowieniem, które przenika mój organizm, odnawiając każde uszkodzone tkanki, odnawiając każdą upośledzoną funkcję i przywracając równowagę tam, gdzie panuje chaos. Wierzę, o Boże, że Twoje słowo obiecuje obfitość życia, a to życie zaczyna się tutaj we mnie poprzez nadprzyrodzony dotyk tej potężnej krwi. Ale Panie, wiem, że nie tylko fizyczne dolegliwości potrzebują dotknięcia Twojej krwi. Istnieją głębokie rany emocjonalne, niewidzialne blizny, które manifestują się w postaci strachu, lęku, odrzucenia, samotności i beznadziei. Przychodzę teraz przed Tobą, przyznając, że te ślady istnieją i że potrzebuję odkupującego mocy krwi Chrystusa, by je całkowicie oczyścić. Rozlej nade mną, ukochany Ojcze, tę krew, która nie tylko wymazuje grzech, ale także goi złamane serca. Niech dotrze do tych miejsc, gdzie wróg próbował zasiać kłamstwa i rozpacz, uciszając głosy potępienia i zastępując je prawdą o tym, kim jestem w Chrystusie. Każde bolesne wspomnienie, każde przeżyte trauma, każda gromadząca się uraza niech zostanie umyta i przekształcona w świadectwo Twojej wierności. Prorokuję w imieniu Jezusa, że krew, która odkupiła moją duszę, teraz również odnawia mój umysł, przynosząc jasność tam, gdzie była zamieszanie, radość, tam, gdzie była smutek i pokój tam, gdzie był męka. A co z duchowymi ranami, Panie? One mogą być najbardziej subtelne, ale równie niszczycielskie. Wróg próbował wypuścić strzały niewiary, wątpliwości co do Twojej miłości, pytania o cel mojego życia.
Ale dzisiaj oświadczam, że krew Chrystusa jest ostateczną odpowiedzią na wszystkie te złe ataki. Niech pokryje moje życie duchowe, łamiąc łańcuchy ucisku, rozbrajając pułapki i całkowicie wyzwalając mnie. Niech ta drogocenna krew działa jako tarcza ochronna przed wszelkim złym wpływem, pieczętując moją duszę nieusuwalnym znakiem odkupienia. Modlę się, aby z każdym słowem tej modlitwy krew Jezusa przepływała przez moje duchowe żyły i tętnice, eliminując wszelkie pozostałości grzechu, legalizmu czy poczucia winy. Niech ponownie połączy mnie z Twoją obecnością, wzmacniając moją wspólną modlitwę z Tobą, napełniając mnie Twoim świętym duchem i umożliwiając mi chodzenie w zwycięstwie. Ojcze, gdy kontynuuję to wołanie, proszę, aby krew Chrystusa działała tak głęboko, że nawet diagnozy medyczne byłyby podważone. Nie zaprzeczam rzeczywistości chorób ani nie bagatelizuję cierpienia, które one powodują, ale oświadczam, że krew Jezusa ma władzę nad każdym ludzkim prognostykiem. Niech wpłynie do mojego ciała jak rzeka uzdrowienia, odwracając degeneracyjne warunki, regenerując uszkodzone organy i aktywując naturalne procesy odzyskiwania, które wykraczają poza naukowe zrozumienie. Wierzę, Panie, że Ty jesteś Stwórcą wszystkiego, który znasz intymnie każdy szczegół mojego istnienia i możesz czynić cuda natychmiastowe lub postępujące według Twojej suwerennej woli. Wołam, aby krew Chrystusa zatrzymała każdy postęp choroby, neutralizowała wirusy, bakterie i zbuntowane komórki i całkowicie przywróciła moje zdrowie. Dodatkowo oddaję Ci, Panie, wszystkie bóle, które nosiłem w milczeniu. Te, których nikt nie widzi, których nikt nie odczuwa, ale które były ciągłym ciężarem dla mojej duszy. Krew Jezusa jest wystarczająca, aby uleczyć te rany, aby dać mi odpoczynek w Twojej łasce i doświadczyć pocieszenia, którego tylko Ty możesz udzielić. Proszę, aby ona osuszyła moje łzy, uzdrowiła moje wewnętrzne rany i odnowiła moją nadzieję. Niech każde moje westchnienie będzie wypełnione pewnością, że jestem podtrzymywany mocą tej drogocennej krwi, która nigdy nie traci swej skuteczności ani wieczystej wartości. Gdy się modlę, wciąż ogłaszam, że krew Chrystusa jest odpowiedzią na wszystkie moje potrzeby, ponieważ nie tylko ratuje mnie, ale także uzdrawia, wyzwala i sprawia, że prosperuję we wszystkich aspektach życia. Panie, stajemy przed Tobą, zanurzeni w odkupującej sile krwi Jezusa, naszego Zbawcy, który został przelewany na krzyżu z miłości do każdego z nas. Wołamy o Ojcze, o mocy tej drogocennej krwi, która jest silniejsza niż jakiekolwiek zło, potężniejsza niż jakakolwiek choroba i głębsza niż jakakolwiek rana. Ona jest naszą nadzieją, naszym zwycięstwem, naszym bezpiecznym schronieniem. Ogłaszamy, Panie, że krew Jezusa jest nieprzeniknioną tarczą przeciwko wszelkiemu złu, które próbuje nas dosięgnąć.
Żadna siła ciemności, żadne uciskanie, żaden atak duchowy nie może przeważyć nad mocą tej żywej i działającej krwi. Ona jest barierą, która nas chroni, twierdzą, która nas ochrania, światłem, które rozprasza wszelką ciemność. Wołamy, o Boże, aby ta krew została obficie rozlana nad każdą osobą, która w tej chwili podnosi swój głos do Ciebie. Niech ona pokryje domy, rodziny, złamane serca, chore ciała i strapione umysły. O Jezu, Twoja krew jest lekarstwem na każdą chorobę. Żadna choroba, niezależnie od tego, jak poważna się wydaje, nie może oprzeć się Twojej restytucyjnej mocy. Wołamy za tych, którzy stają przed trudnymi diagnozami, którzy walczą z trwałymi bólami, którzy noszą brzemię przewlekłych chorób. Panie, niech Twoja krew płynie jak rzeka życia, przynosząc odnowę każdej komórce, każdemu organowi, każdemu systemowi ciała. Tam, gdzie jest stan zapalny, niech będzie ulga. Tam, gdzie jest słabość, niech będzie siła. Tam, gdzie jest rozpacz, niech będzie nadzieja. Oświadczamy, że Twoja krew jest niekończącym się źródłem wyzwolenia, zdolnym do rozbicia łańcuchów, zniszczenia jarzma i przyniesienia obfitości życia. Ukochany Ojcze, prosimy, aby krew Jezusa omyła każdą negatywną myśl, która więziła umysły. Niech ona oczyści destrukcyjne emocje, strach, lęk, głęboką smutek, gorycz i przyniesie pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Wołamy, aby każdy utrzymujący się fizyczny ból, który kradnie radość i witalność, został rozpuszczony przez uzdrawiającą moc Twojej krwi. Panie, znasz każdą łzę, każde westchnienie, każdy cichy krzyk. Widzisz rany, których nikt inny nie dostrzega. Niech Twoje restytucyjne dotknięcie osiągnie każde z tych miejsc, przynosząc ulgę i pełną odnowę. Wołamy o całkowitą restaurację, Panie. Niech ciało zostanie odnowione jako nowe stworzenie w Tobie. Niech dusza znajdzie pocieszenie, otulona Twoją miłością, która pociesza i przyjmuje. Niech wiara zostanie wzmocniona, aby każda osoba mogła odważnie oświadczyć: wierzę w Boga, który uzdrawia, w Boga, który wyzwala, w Boga, który dokonuje niemożliwego. Oświadczamy, że krew baranka pozostaje żywa i aktywna. Ona nie straciła swojej mocy. Jest taka sama wczoraj, dziś i na wieki. I właśnie w tej chwili, Panie, wierzymy, że cuda się dzieją. Serca są przekształcane, ciała są uzdrawiane, rodziny są odnawiane, a Twoja chwała jest objawiana. O Jezu, Twoja krew mówi głośniej niż jakiekolwiek oskarżenie, głośniej niż jakakolwiek potępienie, głośniej niż jakakolwiek rozpacz. Ona mówi o odkupieniu, o zwycięstwie, o nowym życiu. Wołamy, aby każda osoba, która słucha lub czyta tę modlitwę, otrzymała podwójną porcję Twojej łaski. Niech ci, którzy są słabi, wstaną z nową energią. Niech ci, którzy są przygnębieni, znajdą powód do chwały.
Niech ci, którzy są daleko od Ciebie, będą przyciągani Twoją nieodpartą miłością. Panie, objaw swoją moc. Niech świat zobaczy, że jesteś żywym Bogiem. Bogiem, który słucha. Bogiem, który odpowiada. Oświadczamy, że krew Jezusa jest naszym sztandarem zwycięstwa. Ona jest pieczęcią naszego odkupienia, gwarancją naszego zbawienia, obietnicą, że żadna broń skierowana przeciwko nam nie przetrwa. Wołamy, aby ta krew pokryła domy tych, którzy teraz intercedują. Niech ona chroni dzieci, odnawia małżeństwa, przynosi opiekę tam, gdzie jest niedostatek i pokój tam, gdzie jest konflikt. Panie, niech Twoja krew będzie znakiem, który odróżnia Twój lud, ogłaszając światu, że należymy do Ciebie. W tym momencie, Panie, podnosimy szczególną modlitwę za tych, którzy leżą w szpitalnych łóżkach, za rodziny czekające na cud, za serca, które wołają o odpowiedź. Niech Twoja krew otoczy ich niczym płaszcz miłości. Niech przynosi uzdrowienie tam, gdzie lekarze już się poddali, nadzieję tam, gdzie jest tylko rozpacz i życie tam, gdzie śmierć wydawała się pewna. Wierzymy, Panie, że poruszasz wody, że działasz cuda, że piszesz historię zwycięstwa. A gdy wołamy, Panie, nie możemy nie dziękować. Dziękujemy Ci, Ojcze, za Twojego Syna Jezusa, który oddał się za nas. Dziękujemy za krzyż, gdzie została zdobyta zwycięstwo. Dziękujemy za Twoją krew, która nas oczyszcza, nas odnawia. Wywyższamy Twoje zwycięstwo, Panie. Oświadczamy, że śmierć została pokonana, grzech został pokonany, choroba nie ma ostatniego słowa. Ostatnie słowo należy do Ciebie, a ono jest życiem, jest uzdrowieniem, jest wyzwoleniem. Z sercami pełnymi wdzięczności ogłaszamy, że Twoje imię jest wielbione. Niech każda osoba, która przyjmie tę modlitwę, będzie żywym świadectwem Twojej mocy. Niech deklarują światu: zostałem uzdrowiony przez krew Jezusa. Zostałem wyzwolony przez krew Jezusa. Zostałem odnowiony przez krew Jezusa. Panie, niech Twój duch nadal nas prowadzi, wzmacnia i jednoczy jako jedno ciało, aby Twoje światło świeciło poprzez nas. Ukochani bracia i siostry, zachęcam Was do podzielenia się tą modlitwą z tymi, którzy potrzebują pilnego uzdrowienia. Wyślijcie ją do przyjaciela, członka rodziny, sąsiada stojącego przed walkami. Niech to słowo wiary dotrze do spragnionych serc i przyniesie nadzieję tym, którzy są zmęczeni. A jeśli jeszcze nie jesteście częścią naszej rodziny modlitewnej, zapiszcie się na kanał, aby nadal otrzymywać przesłania, które transformują życie, odnawiają wiarę i zbliżają nas do serca Boga. Razem będziemy kontynuować wołanie, wiarę i świętowanie cudów, które Pan dla nas przygotował. Panie, powracam do tej modlitwy z jeszcze większym zapałem i intensywnością, uznając, że krew Jezusa nie jest tylko historycznym symbolem, ale potężną, żywą i działającą rzeczywistością w naszym życiu dzisiaj. Ona jest tarczą, która chroni mnie przed wszelkim złem, nieprzeniknionym murem, który uniemożliwia jakikolwiek atak wroga. Ojcze, oświadczam nad sobą i nad wszystkimi, którzy łączą się z tą modlitwą, że krew Chrystusa otacza nas niczym nie do zdobycia twierdza.
Niech ona rozbija każdą niewidzialną barierę duchowego, emocjonalnego i fizycznego ucisku. Niech ona unieważnia każde złowrogie planowanie przeciwko nam, ponieważ Ty, o Boże, jesteś większy niż jakakolwiek siła ciemności. Żadna klątwa, choroba czy rozpacz nie mogą przetrwać przed Twoją drogocenną krwią. Ona jest pieczęcią naszego odkupienia, dowodem, że zostaliśmy kupieni za nieskończoną cenę i że nic nie może nas oddzielić od miłości Chrystusa. Wołam teraz, aby ta krew omyła każdą negatywną myśl, która próbuje zdominować mój umysł. Panie, wiemy, że wróg siewa podstępne kłamstwa, aby odwrócić nas od Twojej prawdy. On rzuca wątpliwości co do tego, kim jesteśmy w Tobie, o celu naszego życia, a nawet o Twojej miłości do nas. Ale dziś prorokuję, że krew Jezusa czyści wszystkie te zniekształcone myśli i zastępuje je słowem, które mówi: Bo ja znam plany, jakie mam dla was, mówi Pan, plany pokoju, a nie zła, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasz 29, 11. Niech ta krew przenika głęboko w moją duszę, oczyszczając moje myślenie, odnawiając moją wizję i przywracając moje zaufanie do Twojej opiekuńczej opieki. Niech ona dezaktywuje emocjonalne spustoszenia, które prowadzą mnie do strachu, lęku lub autodestrukcyjnego zachowania, napełniając mnie czystymi, budującymi myślami, zgodnymi z Twoją wolą. Ponadto, Panie, proszę, aby krew Chrystusa uzdrowiła moje zranione emocje. Są dni, kiedy emocjonalne blizny wydają się krzyczeć głośniej niż Twoje słowa pocieszenia. Rany spowodowane ostrymi słowami, zdradami, stratami czy odrzuceniami wydają się wciąż świeże, mimo upływu czasu. Ale dziś oświadczam, że krew Jezusa ma moc całkowitego uzdrowienia tych ran. Niech otacza moje serce ciepłem Twojej miłości, pocieszając każdy ból, gojąc każdą urazę i uwalniając mnie od wszelkiego goryczy. Niech krew Chrystusa nauczy mnie przebaczać tak, jak zostałem przebaczony, kochać tak, jak jestem kochany i ufać nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Niech przywróci moją zdolność do odczuwania prawdziwej radości, pielęgnowania zdrowych relacji i doświadczania stałego wewnętrznego spokoju. A co z fizycznymi bólami, Panie? Tymi, które uparcie pozostają mimo wielu modlitw i leczenia medycznego. Wołam teraz, aby krew Jezusa płynęła jak balsam nad każdym punktem bólu w moim ciele. Czy jest ona przewlekła, czy nowa, ostra, czy uporczywa, oświadczam, że krew Chrystusa jest wystarczająca, aby ją uleczyć. Niech działa jak boski lekarz, dostosowując komórki, regenerując tkanki i aktywując naturalne procesy leczenia, które wykraczają poza ludzkie zrozumienie. Proszę, aby rozpuszczała stan zapalny, neutralizowała infekcje i odwracała stany degeneracyjne.
Niech ta drogocenna krew będzie ostateczną odpowiedzią na każdą limitującą diagnozę, przynosząc pełnię zdrowia i odnowioną żywotność. Panie, gdy się modlę, wierzę, że cuda dzieją się właśnie w tej chwili. Ciche cuda, niewidoczne dla ludzkich oczu, ale oczywiste w nadprzyrodzonej operacji Twojej mocy. Ojcze, chcę również prosić, aby krew Jezusa wzmacniała moją wiarę. Są chwile, kiedy fizyczne i emocjonalne zmęczenie wydaje się przesłaniać moją duchową wizję, powodując, że wątpię w Twoją dobroć. Ale dziś świadomie składam moje pełne zaufanie w Tobie, wiedząc, że krew Chrystusa jest gwarancją mojego zwycięstwa. Niech ona żywi moją wiarę, wzmacniając moją pewność, że jestem podtrzymywany przez Twoją niezachwianą miłość. Niech daje mi odwagę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, mądrość, aby rozpoznać Twoją wolę i cierpliwość, aby czekać na Twój suwerenny czas. Niech ta odnowiona wiara będzie żywym świadectwem dla tych wokół mnie, pokazując im, że krew Jezusa pozostaje źródłem zbawienia, uzdrowienia i wyzwolenia dla wszystkich, którzy w nią wierzą. Panie, gdy kontynuuję tę modlitwę, chcę ogłosić, że krew baranka jest kluczem do całkowitej restauracji. Ona nie tylko leczy pojedyncze części mojego życia, ale działa wszechstronnie, dotykając ciała, duszy i ducha. Niech odnawia moje ciało, przywracając energię, wytrzymałość i całościowe zdrowie. Niech pociesza moją duszę, napełniając ją pokojem, radością i celem. I niech wzmacnia mój duch, umożliwiając mi chodzenie w ciągłej intymności z Tobą i świadczenie o Twojej chwale wszędzie, dokąd pójdę. Oświadczam, że krew Jezusa jest wystarczająca, aby osiągnąć to wszystko i jeszcze więcej, ponieważ nosi w sobie moc krzyża, gdzie grzech został pokonany, śmierć została przezwyciężona, a wieczne życie zostało zdobyte. Oświadczam w imieniu Jezusa, że cuda dzieją się właśnie w tej chwili. Gdy te słowa są wypowiadane, krew Chrystusa już płynie z odnawiającą mocą nade mną i nad wszystkimi, którzy łączą się z tą modlitwą. Choroby są eliminowane, serca są uzdrawiane, umysły są odnawiane, a życia są transformowane. Żadne słowo tutaj nie jest próżne. Każde wołanie jest przez Ciebie słyszane, a każda obietnica zostanie spełniona według Twojej woli. Dziękuję Ci z góry, Panie, za dzieło, które jest realizowane. Chwalę Cię za Twoją wierność, miłosierdzie i łaskę. Wywyższam zwycięstwo zdobyte na krzyżu, gdzie krew Jezusa przyniosła odkupienie dla całej ludzkości. To zwycięstwo jest moje, jest nasze i nikt nie może nam go odebrać. Wreszcie, Panie, modlę się, aby ta modlitwa dotarła do serc spragnionych uzdrowienia i wyzwolenia. Zachęcam wszystkich, którzy przeczytają lub usłyszą te słowa, aby podzielili się nimi z kimś, kto desperacko potrzebuje fizycznego, emocjonalnego lub duchowego uzdrowienia. Niech będą narzędziem w rękach Ducha Świętego, aby dotykać życia, przynosić nadzieję i manifestować moc Twojej krwi. Zapraszam również tych, którzy zostali poruszeni tą wiadomością, do subskrypcji kanału, aby nadal otrzymywać modlitwy, przesłania i nauki mające potencjał transformacji życia. Niech ta modlitwa będzie tylko początkiem duchowego przebudzenia, gdzie wielu doświadczy mocy krwi Chrystusa w sposób osobisty i głęboki.
W potężnym imieniu Jezusa oświadczam, że ta modlitwa jest słyszana i odpowiedziana. Alleluja. Amen.